Cześć, słuchajcie, właśnie się obudziłam, ponieważ nie wiem, czy to słyszycie, ale ktoś najwyraźniej chodzi po moim dachu. Wyraźnie słyszę tam czyjeś kroki. Jak myślicie, kto to może być? Hmm, czy to Mikołaj? Mm, a teraz jakby słychać te kroki na dole? Myślicie, że powinnam się tam zakraść i sprawdzić, kto to? Chyba pójdę. Spróbuję po cichu, chociaż po schodach to ciężko. Tam, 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 tam. To Mikołaj. On chyba czyta mój list. Chyba mnie nie widział. Schowam się tutaj, żeby go trochę popodglądać. I patrzę w tą stronę. Chyba przeczytał mój list. Wziął teraz mleko i ciasteczko. Chyba nie jest głodny. Chyba ciasteczko weźmie na później. Ciekawe, czy zostawi mi jakiś prezent. Jak myślicie? <gasps> To dla mnie. Chyba sobie poszedł. <gasps> Zostawił mi prezent. Wow, był u mnie Mikołaj. Okej, jak widzieliście, naprawdę był u mnie święty Mikołaj i zostawił mi prezent tutaj w takim ładnym, um, różowym opakowaniu. Ale na początku jeszcze chciałam wam powiedzieć, że hej wszystkim i witam was bardzo serdecznie w szóstym odcinku mojego minecraftowego vlogmasa, czyli w moim Minemasie. Um, dzisiaj jest szóstego grudnia, są Mikołajki, przychodzi Mikołaj i jak widzicie, nawet do mnie w Minecrafcie przyszedł i zostawił mi tutaj takie piękne pudełko. Widzę, że opłacało się zostawić te ciastka, mleko i widzę, że list też wziął, ale ładnie pada śnieg. To co, myślę, że otworzymy ten prezent, bo jestem bardzo ciekawa, co jest w środku. W ogóle bardzo mi się podobają te skrzynki, tak jak się otwierają. Ogólnie nie miałam nigdy takiej skrzynki u siebie na świecie, tylko w jakichś escape'ach widziałam. Zium! Jest! Mikołaj przeczytał mój list! Dostałam dwa staki aż tych niebieskich pochodni i aż cztery staki żelaza! Jej, nie będę musiała chyba chodzić po żelazo do końca Minemasa, to już chyba mi wystarczy. I... Oj, co to jest? Ja wiem, co to jest chyba. Muszę iść szybko do mojej szafy to przymierzyć.
Mojej prowizorycznej szafy, bo nie mam lepszej. Okej, mam już to na sobie. Chcecie zobaczyć? Tadam! Dostałam taki piękny, świąteczny sweter <laughs> błyszczący z lampkami. Ogólnie bardzo mi się on podoba, bardzo chciałam mieć ten sweter. I no ogólnie bardzo mi się podobają te tak zwane ugly sweaters, czyli te w cudzysłowie brzydkie swetry, ale ogólnie chodzi o swetry ze świątecznymi motywami. W sumie nie wiem, czemu się tak na nie mówi. Mnie się bardzo podobają. Możecie dać znać, czy wy lubicie swetry ze świątecznymi motywami i czy macie taki. Chociaż teraz widać, że mam krótkie spodenki, więc chyba, skoro dzisiaj mam zamiar cały dzień chodzić w moim świecącym swetrze, um, ubiorę sobie jakieś e, dżinsy. Oh yeah, przecież nie chcemy, żeby zmarzły mi nóżki. Tak więc to jest mój dzisiejszy <laughs> błyszczący look z sweterkiem świecącym. No i napiszcie mi też, czemu śnieg pada mi w domu. To jest naprawdę dziwne. Ale teraz już wiem przynajmniej, dlaczego to drzewo też się robi białe, bo śnieg przechodzi przez mój dach. W każdym razie, o, powoli chyba robi się dzień, zdążę jeszcze pójść spać? Tak. Dajcie mi też koniecznie znać, co wy dostaliście od Świętego Mikołaja, jestem bardzo ciekawa. A tymczasem chyba pora już wyjść na dwór. Chyba na razie sobie tutaj zostawię w moim podręcznym bagażu, <laughs> powiedzmy, moje prezenty. Potem je sobie zaniosę na górę i na pewno zrobię z nich te latarenki i dokończę ozdabiać lampkami mój dom. No ale to chyba następny odcinek, bo już dzisiaj e, nie chcę marnować na to czasu. Coś mi tu warczy. Oj, coś się tam ślizga. No nic, chciałam zobaczyć, no tak, a łopatki nie ma. Muszę sobie zrobić łopatkę. I chyba muszę skoczyć po drewno, bo nie mam przy sobie. To czekajcie chwilę. A tutaj miałam łopatkę i drewno, dobra. Czyli nie muszę robić, mam. Dobra, to wychodzimy, no bo widzę, że pora na yy, hashtag odśnieżanko. Ciekawe, ile śniegu będę mieć po prostu dwudziestego czwartego grudnia w skrzynkach. Jak tak dalej pójdzie, to na pewno sporo. Cześć, choinko! <laughs> I cześć, zwierzaczki! Patrzę, czy nie zamarzłyście. Widzę, że chyba macie się dobrze. Zniosłyście jakieś... Wow! Ale was tutaj się rozmnożyło. Jeszcze pewnie sporo siedzi tutaj. Ciekawe, czy będą wybuchać kury. A nie, nie, nie! Zostańcie w środku. Aż muszę to sprawdzić. Patrzcie, i urosły arbuzy i dynie? Ale jak ona urosła w tą stronę? Aha, bo w tą akurat było <laughs> miejsce. Był jeden przerwy i oczywiście zbuntowana dynia musiała urosnąć tam. Ach, to codzienne życie na zimowej farmie. <laughs> Okej, idę do kurek.
Jestem ciekawa, czy będą wybuchające kurczaki. Nie, nie reagujecie? Kiedyś tak miałam, że tak wyskakiwały wszystkie naraz. Halo? Utknęłyście w tym? O, szkoda, że nie idą. One chyba się tu zbagowały. Dobra, nakarmię je. Chociaż mam ich już bardzo dużo. Nie wiem, czy powinnam je karmić. Ale kończą mi się kurczaki do jedzenia, więc w sumie chyba powinnam. Rozbijemy jajka. Tu ciągle nowe jajka. No nie, nigdy nie skończę. W takim dużym kurniku praca nigdy się nie kończy. No może nie jest duży, ale kur jest już sporo. A jak tam krowy? Czy te krowy uciekają? Panie lisie! Proszę uważać na wilka. Nie, no moje krowy... Moje krowy mają problemy, inne problemy. Wszystkie, oj, zwierzaki mają jakieś problemy. Moje krowy mają takie. Co się stało? Utknęłyście tu? Nie wiedzą, czy chcą wejść, czy wy. Krowy, które chcą wyjść, kłócą się z krowami, które chcą wejść i, i nie mogą się dogadać, <laughs> które się mają przesunąć. Przynajmniej tak to wygląda. Czy was ten śnieg blokuje? Krowy. Okej, zwierzaki nakarmione, także ja uciekam już do domu tylnym wejściem lub wyjściem, zależy z którejś jest strony, w tym wypadku wejściem. I szukam już kolejnej kartki z kalendarza. Kartki z kalendarza. Raczej okienka z kalendarza, skąd mi się wzięła ta kartka, nie wiem. Ale szukamy szóstki. Gdzie jest? O tu! Mikołajkowa skrzynka, to ta. Jestem bardzo ciekawa, co jest w środku. <gasps> Elytra! Wow! Ale super! Dobra, schowamy tu tabliczkę. Nigdy nie miałam tak na swoim świecie własnej elytry. O, wow! Stanę koło mojego prezentu i przeczytam, co tutaj jest. Leć śladami świętego Mikołaja. Stań na wysokiej górze i odleć! <gasps> Ale super! <laughs> Ale mi się to podoba! Okej, to będziemy latać. Jej, tylko ja nie pamiętam, jak się na tym lata, ale chyba na tym się nie da tak łatwo umrzeć, nie? Przynajmniej mam taką nadzieję. Okej, schowamy tu książkę numer sześć. Pięknie się błyszczą. I ubiorę chyba zbroję, skoro mam gdzieś wyjść. Potrzebuję dirtu w ekwipunku, a śniegu nie potrzebuję. I tego też nie. <laughs> Dobra. Wezmę zbroję lepiej. Przykryję mój świecący sweter. No ale um, trudno. Ale to... Jak to się ubiera? To się ubiera zamiast koszulki? Czy tutaj jakoś? Gdzie się ubiera? Tu? A, tutaj. Zamiast koszulki trzeba mieć. Jak się tego używało? Czekajcie, idę. Najpierw może przetestujemy z jakiegoś prostego miejsca. Przetestujmy z dachu. Skoro mam śladami świętego MIKOŁAJA. Jejku, ale fajny mikołajkowy prezent. No to jest taki bardzo fajny prezent. Bardzo chciałam właśnie e, takie coś dostać. Pobawić się elytrą. Okej, jestem na dachu. Jak śladami świętego MIKOŁAJA to spróbuję z komina. Au! Au! <laughs> Nie pamiętam, jak się tego używa. <laughs> Fail. Ale nie umarłam, spoko. Trzeba przytrzymać A, jak się lata. Nie wiem. <laughs> Ale jestem bliska śmierci. Dostałam krótki kurs latania. <laughs> Mam nadzieję, że teraz się uda, zobaczymy. <laughs> Że uda mi się nie zginąć i dolecieć do, do krówek. Au. Okej, wejdziemy na dach. Dobra. Czyli mam stanąć na dachu i raz nacisnąć A. Wow! Fajne to było! Jej! Ale fajnie! Ale to jest fajne. No jak się wie, to jest fajne, bo wcześniej trzymałam A, to trzeba tylko raz nacisnąć. Dobra, ale robi się noc, więc wejdę do domu. Zdrzemnę się. I pójdziemy na jakąś wysoką górę. Ale fajnie. Chociaż powinnam sobie zrobić tylko drabinkę na dach i żeby móc z dachu latać. Mi się to strasznie podoba. Hmm. Krótka przebudowa. Okej, gdzie jestem? O, koło komina. To akurat e, prawie nie <laughs> będzie widać. Trochę widać, bo nie mam tu płaskiego tego. Okej, po kilku bolesnych próbach udało mi się w końcu zrobić tajne wyjście na dach. No skoro mam elytrę, to muszę mieć takie tajne wyjście. Spróbujmy polecieć w tą stronę, w stronę jeziora. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Ui, słyszycie ten wiatr? Ale to jest... Au, ale dlaczego mnie to zabolało? Ale to jest genialne. Chodźmy poszukać jeszcze jakiejś wyższej góry. Cześć, panie lisie. O, wow! Więcej panów lisów.
Ale super. Mam tajne wyjście na dach do... Wow, o, stąd, stąd. <laughs> Tylko żebym to przeżyła, żebym nie zepsuła nic. Mam tajne wyjście na dach do latania elytrą. Już teraz nie będę normalnie wychodzić z domu. Te czasy się skończyły, kiedy wychodziłam drzwiami. A zresztą widzieliście, że różnie mi to wychodziło. <laughs> Także hurra! O wow, ale tu w ogóle są takie dziwne góry w tym świecie. Ja nie chcę nic mówić, ale... To wygląda trochę, jakby ten świat się wygenerował jakoś tak dziwnie. <laughs> O, tu jest idealne miejsce, żeby skakać. <laughs> Ale wolałabym w stronę mojego zimowego e, królestwa. Oh yeah, nawet widać kawałek mojego domu. Dobra, no to myślicie, że to przeżyję? Lecimy. Ui. Ale super. Słyszałam, że jeszcze można jakoś tak mm, latać, że ma się fajerwerki chyba? I właśnie jakoś się strzela fajerwerkami i wtedy można jakby cały czas lecieć. Ale ja nie wiem, jak to działa. Yy, ale ponoć to jest chyba jeden z najszybszych sposobów podróżowania. Tak mi się wydaje. W każdym razie możecie mi dać znać, czy próbowaliście <laughs> czegoś takiego. Cześć, lamuś! Szukam jakiejś góry jeszcze. Może coś w tą stronę. Zobaczymy jakiś hashtag zimowe widoczki. O! To wam pokażę. Tylko jak ja tam wejdę? Kiedy nawet z jednego bloku chcesz zlatywać elytrą. Tak, stąd, koniecznie stąd. To będzie idealne. Hop, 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 hop. Ale genialne. Jej. Jestem świecąca i latam. Przełączyłabym widok podczas latania, ale... O, ej, to jest naprawdę dziwne. Wygląda jak po prostu jakaś wieża, <laughs> taka... Hmm, jakiejś wiedźm. Jeszcze jakieś mięso z królika to było. Naprawdę dziwne. Chyba normalnie się tak tam nie dostanę. Wow, wow, wow. Ale patrzcie, no spójrzcie, naprawdę, coś z tymi górami w tym świecie jakby jest nie tak, nie? Nie macie takiego wrażenia, że coś jest nie tak z tymi górami? I ja mam. Czekajcie, myślę, że stack dirtu mi starczy, żeby tam wejść? Mam nadzieję. Trzymajcie kciuki, żeby dirt chociaż w tej serii okazał się przydatny.
Okej. Wow, i tam jest wioska! No tak, muszę tam kiedyś zajrzeć w końcu. Wow, ale... Te góry są takie, z jednej strony takie super ciekawe, a z drugiej takie troszkę straszne. <laughs> Dobra. To... wow. To lećmy! Ja latam! Ui! <laughs> Ui! W stronę zachodzącego słońca! <laughs> Ale to było super. I mi się chciało w kółko tylko latać i latać, jak się ma taką elytrę. No ogólnie chyba tak normalnie jest dosyć trudno zdobyć. Przynajmniej ja jej właśnie nigdy nie miałam, więc tak mi się wydaje. Ui. Ui. <laughs> Noc się robi, więc chyba wystarczy tego latania. Ui. Może jeszcze raz z mojego super nowego przejścia na dach stworzonego specjalnie do tego celu. Mam nadzieję, że nic mnie nie zje po drodze. Jej! <laughs> Z komina trzeba. Z komina. Ui. Over, overview na domek, dobra. Noc się robi, więc ja zmykam. Pójdę jeszcze spać, żeby już mi się tu potwory nie respiły dłużej. No ale może zdejmę zbroję przed pójściem spać. A elytrę można tu trzymać? Aha, ale zamiast tego, dobra. Chciałam wiedzieć. Nie, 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 ja dzisiaj się z nią nie rozstaję. <laughs> Ojej, zostało mi tu moje e, rusztowanie z dirtu. Po co człowiekowi schody, jak można zejść tędy? <laughs> Ale super, a tutaj nie zostawiłam tego rusztowania w sumie z dirtu? Sprawdźmy. Nie, nie, nie. Dobrze. Cześć, panie lisie, a ja umiem latać. Nie uwierzy pan. Wygląda, jakby się śmiał z tego, co mówię. No nie wiem. Ogólnie ten stolik mógł być taki składany. Jakby to dobrze zrobić, bo nie zostawię tak ramek na stoliku.
No tylko z tą częścią jest problem. <laughs> Dobra, chyba zostawię jednak tak. Okej. Oj, moja super skrzyneczka. Ją sobie też schowam. Gdzieś sobie ją przeniosę stąd. Dobra. Małe porządki to później. E, kalendarz, okienko e, zniszczone, więc książka odłożona, więc czas już na to, żeby umieścić ostatnią już jasno-niebieską bombkę na choince. Myślę, gdzie by ją tu dać? A może, może, może... Może tu gdzieś, bo tu jest dużo miejsca na bombki. Na przykład tu ją dam, powiedzmy. Jej! Jest kolejna bombka, tak wyglądam w elytrze. O, czekajcie, jeszcze jedna rzecz. Ach, ja to po prostu przewidziałam konstrukcyjnie. Widzicie, tu nigdy nie było barierki. Ja już wiem po co. I <laughs> to jest fajne, jak już się wie, jak się lata. No, w każdym razie mam nadzieję, że ten odcinek mikołajkowy Wam się <laughs> latająco mikołajkowo błyszczący Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie mi proszę łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. I jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zapraszam oczywiście do subskrybowania i dzwoneczkowania, bo wtedy będziecie zawsze wiedzieć o moich nowych filmach. Ode mnie w tym odcinku to było tyle. Do zobaczenia w kolejnych buziaki. Pa, pa!